W świecie marketingu cyfrowego nieustannie pojawiają się nowe platformy i narzędzia, które zmieniają sposób, w jaki marki komunikują się ze swoimi klientami. Jedną z tych platform, która ewoluowała z serwisu do dzielenia zdjęć w przestrzeni, inspirowania i zakupów, jest Pinterest. Przez wiele lat ten serwis był znany głównie z udostępniania zdjęć i grafik. Jednak teraz zyskuje coraz większe uznanie jako potężna platforma do wideomarketingu. Początkowo kojarzony głównie z katalogowaniem inspirujących obrazów, Pinterest przekształcił się w dynamiczne miejsce, w którym wideo odgrywają kluczową rolę. Według danych Pinteresta liczba wyświetleń filmów wzrosła o ponad sto procent w ciągu ostatniego roku, co jednocześnie wskazuje na rosnące znaczenie treści wideo na tej platformie. W środowisku wypełnionym statycznymi obrazami wideo ma potencjał, aby się wyróżnić. Dynamiczna natura filmów pozwala przyciągnąć uwagę użytkowników w szybszym tempie niż statyczne zdjęcia. Wideo mają również moc zatrzymania uwagi użytkowników na dłużej niż statyczne obrazy. To z kolei prowadzi do większego zaangażowania, gdyż oglądający spędzają więcej czasu na interakcji z marką. Pinterest to miejsce, w którym autentyczność i inspiracja są kluczowe. Wideo pozwalają twórcom treści wyróżnić swoją autentyczność, co może budować silniejsze więzi emocjonalne z odbiorcami. A z prognoz na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wynika, że realistyczne i autentyczne filmy będą królowały na wszystkich platformach. Zastanawiasz się, jak tworzyć skuteczne wideo na Pinterestie? Ważne jest, by treści były krótkie i treściwe. Wideo na Pinterestie powinny być zwięzłe i przekazywać przekaz szybko. Krótkie filmy są bardziej skuteczne w przyciąganiu uwagi. Pamiętaj o umieszczaniu tak zwanego hooka w kreacji wideo. Pierwsze sekundy filmu są kluczowe. To w tym momencie użytkownicy podejmują decyzję, czy obejrzą całość filmu. Pamiętaj o optymalizacji wideo dostosowanej do Pinteresta. Często robimy recycling treści tworzonych na social media. Warto już na etapie planowania i pisania scenariusza zadbać o to, aby była możliwość dostosowania filmu i call to action do Pinteresta. Pamiętaj również o optymalizacji dla dźwięku wyłączonego. Z uwagi na to, że nie wszyscy użytkownicy włączają dźwięk, kluczowe jest wykorzystanie napisów lub grafik, którzy, które przekazują główny komunikat.
Pamiętaj również o wyłączeniu muzyki, jeżeli korzystasz z filmów na przykład z TikToka czy z Instagrama. Pinterest zyskuje na znaczenie jako platforma umożliwiająca wykorzystanie treści wideo. Marki, które wykorzystują potencjał wideo na tej platformie, mają okazję dotrzeć do nowych odbiorców, zwiększyć zaangażowanie i wyróżnić się w tłumie. Moc wideomarketingu na Pinterestie nieustannie rośnie i stanowi niezwykłą szansę dla firm i marek osobistych do kreowania inspirującej, angażującej i skutecznej treści dla swoich odbiorców. Jeżeli nie wiesz, jak zacząć z treściami wideo na Pinterestie, zapraszam Cię do mojego szkolenia na temat wideopinów. Link znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do działania i wykorzystania potencjału Pinteresta. Więcej na ten temat znajdziesz na moich social mediach i na stronie pin and rise kropka com. Zapraszam Cię również do oglądania kolejnych odcinków i dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Do usłyszenia. Pin and Rise.